Wiele spotkań w tym sezonie już za nami z drużyną z Jastrzębia. Większość z nich wygraliśmy, ale myślę, że nie ma co patrzeć na, na taki suchy wynik tych spotkań, bo, bo drużyna z Jastrzębia szczególnie ostatnio pokazała w półfinale z, z, ze Skrą Bełchatów, w jakiej są teraz formie, w jaką, jaką siatkówkę grają. Więc, więc wszystko jest otwarte, myślę, nie ma, nie ma faworyta w tym, w tych, tych, tych kilku meczach. My zrobimy wszystko, żeby, żeby wygrać i utrzymać tą dobrą serię z, z Jastrzębiem, którą mamy w tym sezonie.
The approach is most of the time the same, no? Actually, you are ready for a big fight. You are uh, uh, trying to keep focused on details. I mean, uh, how I said also before, Zawiercie, you know, when the teams they have guys uh, in their rows uh, which are uh, able to make the difference, you know, most of the time during the games. That means clear you have to be prepared and to wait that they can uh, show some incredible skills. For this reason, um, I think uh, also from our side, we should be uh, prepared in for everything now.
Presja jest w playoffach ogromna, ale my pokazaliśmy w tym sezonie, że kiedy, kiedy postawi się nas na krawędzi, kiedy, kiedy tam przyciśnie się nas mocniej i jesteśmy pod ogromną presją, to, to wtedy z reguły gramy bardzo dobrą siatkówkę, jedną, jedną z najlepszych, więc mamy nadzieję, że, że po prostu uda nam się to utrzymać. Zdajemy sobie sprawę, że gramy ze, przeciwko świetnej, świetnej drużynie, ale, ale mamy argumenty na to, żeby, żeby wygrać.